Dzień dobry, witam serdecznie. Trzecia wybiła, więc rozpoczynamy ostatnią część dzisiejszego spotkania z bieżącą analizą techniczną. Indeksy to jest temat, którym się zajmiemy. Dzisiaj trochę mniej typowo spojrzymy od tyłu, to znaczy najpierw zaczniemy na przykład od indeksów <clears throat> chińskich. Czemu? No po to, żeby uzmysłowić sobie, że nie wszystko na świecie rośnie, aczkolwiek wykres China F ma szansę rozpocząć swoją przygodę ze wzrostami pod jednym warunkiem, że różowa strefa osiem tysięcy siedemset zostanie potraktowana jako wsparcie, tak jak to miało miejsce w okolicach wakacji. Wtedy będzie można rozważać próbę wzrostu w stronę dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści. Oczywiście w takim układzie ten wykres już wtedy przypominałby, no bo jeszcze można z tym dyskutować, ale jeżeli notowania by odskoczyły od różowego wsparcia, no to wtedy można byłoby nanieść już literki z kategorii odwróconej głowy z ramionami, ale to wiązałoby się z, też z uwzględnieniem, że linia szyi to jest zielony obszar dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści i dopiero jego przełamanie tak naprawdę definiowałoby jakąś możliwość większych wzrostów na tym instrumencie. H K czterdzieści bardzo podobnie kształt wygląda. Też jesteśmy w stanie wskazać wsparcie, to jest wykres dzienny w okolicach dwadzieścia cztery tysiące siedemset. Jeżeli tutaj się nic szczególnego nie wydarzy, to stąd notowania mają szansę podskoczyć, popyt może je wyciągnąć do najbliższego ograniczenia, czyli do oporu w okolicach dwadzieścia sześć tysięcy czterysta. Tutaj też te literki R G R mogłyby się pojawić, odwrócone oczywiście w formacji głowy z, z ramionami. Jeżeli taka sytuacja by nastąpiła, no to trzeba się liczyć z tym, że to zakończyłoby cały ten swing spadkowy z poziomu tam trzydzieści jeden tysięcy i wówczas mielibyśmy do czynienia z jakąś większą akcją popytową. Wracając do tych instrumentów, które cieszą się największą popularnością, czyli między innymi DAX. <clears throat> Przypomnę, że DAX dzisiaj praktycznie, dzisiaj, wczoraj, czy wczoraj, w poprzednim tygodniu pod koniec oscylował w okolicach szesnastu tysięcy. Czyli patrząc z perspektywy wykresu dziennego, no jesteśmy tak powiedzmy na granicy, trudno stwierdzić, czy zostało przełamany opór, czy też nie. Nowy szczyt na pewno jest, to nie podlega dyskusji, ale brak jest dynamiki po przełamaniu, a zwykle ona towarzyszy euforii, która jest związana z kontynuacją wzrostów, czy też kontynuacją trendu.
No jeżeli tutaj się nic szczególnego nie wydarzy, to ja cały czas jestem na stanowisku, że piętnaście osiemset, piętnaście siedemset siedemdziesiąt tutaj jest marker cenowy. To jest potencjalne miejsce, gdzie można byłoby doszukiwać się końca korekty w ramach tych wzrostów, które są oczywiście od czternaście tysięcy osiemset. Te ostatnie białe świece wyciągnęły nam wskaźniki, które są pod wykresem bardzo wysoko. Stochastic po raz kolejny przyjmuje wartości już bardzo ekstremalne, tam dziewięć dwa, dziewięć pięć ze stu możliwych punktów, to jest bardzo ważna informacja, więc aż się prosi o jakąś korektę. R S I siedemdziesiąt punktów w tej chwili pełnych, tam chyba było przez chwilę ciutko wyżej, więc ogólnie jest informacja zwrotna płynąca z wskaźników, że te jednorodne wzrosty, w miarę jednorodne wzrosty z czternaście osiemset są już zbyt długie, zbyt długie w cenie i w czasie, przynajmniej taka, taką interpretację można by było odnieść. Co to oznacza? No przydałoby się korekta i teraz ta korekta mogłaby sięgnąć, tak jak mówię, piętnaście siedemset, jak to zostanie przełamane, to wtedy będziemy sięgali po niższe wartości. S and P pięćset. <clears throat> Piątek zakończony formacją, która mogłaby przypomnieć, przypomnieć spadającą gwiazdą. Nie do końca, bo tak naprawdę korpus jest koloru białego, cień jest w miarę długi, ale nie jest na tyle wyróżniający się w stosunku do całej wysokości świecy, żeby jednoznacznie można było to stwierdzić. To jest pierwsza rzecz. Druga, no, miejsce jego wystąpienia. Gdyby to było górny cień dotknął sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych tej linii, o to bym rzeczywiście może miał więcej odwagi, żeby kierować wzrok do dołu. Jak na razie poza wykupieniem widocznym na R S I amerykański S and P nie generuje nam jeszcze informacji, że cena nie będzie dalej rosła. Z ważnych rzeczy albo użytecznych rzeczy to jest na pewno informacja o ostatnim wsparciu i ono wyznacza nam na niższych horyzontach, w tym przypadku mówimy o godzinówkach, jakiś punkt odniesienia, jeżeli chodzi o potencjalną zmianę sentymentu, cztery sześćset siedemdziesiąt. Jeżeli notowania by zeszły poniżej, no to mielibyśmy potencjalnie pierwszy niższy dołek, ale dotyczyłby on tego tylko, tylko i wyłącznie całości albo części tego ostatniego swingu wzrostowego. Ale to już byłaby zapowiedź oczywiście jakiejś korekty w cudzysłowie wyższego rzędu, która mogłaby trwać więcej niż kilka godzin, widoczna byłaby wtedy na wykresie dziennym. No ale jak na razie taki scenariusz możemy sobie dołożyć na półkę, no bo dzisiejsza sesja zapowiada się po raz kolejny wzrostowo. Nasdaq, sytuacja podobna, zbliżamy się do sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Na notowaniach godzinowych też już szukam wsparcia, moment, tylko sobie przybliżę. Takie wsparcie to są ewidentnie zachowanie ceny w okolicach, czy też tworzące ostatni dołek, tak, no bo nie mamy punktu odniesienia po lewej stronie, to jest szesnaście tysięcy trzysta mniej więcej. Tak długo jak cena pozostanie powyżej, no to można zakładać, że mamy serię wyższych szczytów i wyższych dołków, więc nie ma co tworzyć jeszcze jakichś wariantów dotyczących korekty wyższego rzędu. Linia trendu oczywiście jak najbardziej do dorysowania, można sobie ją przyspieszać, tak, aczkolwiek wydaje mi się, że posługiwanie się tutaj poziomymi liniami jest wystarczającym zjawiskiem. Uczulam, aby na siłę też nie szukać punktów zwrotnych, czyli gdzie pojawi się ten szczyt, bo z zasady jest to dość trudna zabawa i kosztowna, aczkolwiek na pewno wskaźniki sugerują, że rynek jest wykupiony. siedemdziesiąt dziewięć na R S I, wysoko, aż sprawdzę, czy przyznam szczerze, że chyba osiemdziesiąt na R S I to jeszcze nie widziałem, osiemdziesiąt punktów, ale nie, tutaj coś jest tak wysoko. osiemdziesiąt trzy było w dwa tysiące osiemnastym roku, tylko to trzeba by sprawdzić, jaka tam była charakterystyka wykresu, bo prawdopodobnie wiązało się to z jednorodnymi i silnymi wzrostami. Tak? One może nie były dłuższe, długie, ale tam nie było praktycznie korekt, stąd też ten efekt bardzo wysokiej wartości. Podobnie zresztą to też było w styczniu dwa tysiące osiemnastym. Także, no, jak widać, wskaźnik może rosnąć, ale każdy kolejny biały dzień przybliża nas do jakiejś większej czy też mniejszej korekty. Dow Jones sto dwadzieścia osiem przełamane, można by powiedzieć nawet, tak jak patrzę na miarę szybko na wykres po dziennych świecach, ale na godzinowych to lepiej widać, że sto dwadzieścia osiem było taką linią raz oporu, raz wsparcia. Oczywiście jest to raczej przypadek, ale mimo wszystko okolice trzydzieści sześć tysięcy sto na pewno warto odnotować jako trampolinę do tego, że pojawiają się kolejne białe świece, czyli kolejny impuls wzrostowy ma szansę na niskich interwałach być stąd kontynuowany. Czy on już się rozpoczął, tak, kwestia, jaka będzie dynamika. Patrząc z perspektywy takiej mojej użyteczności, no to dla mnie wsparcia są o tyle ważne, że tak długo jak cena utrzymuje się powyżej tych wyznaczonych, to nie ma co w ogóle tworzyć scenariuszy spadkowych. Jak nastąpi przełamanie, no to wtedy można rzeczywiście próbować odwracać podejście do danego instrumentu, więc jest to taki, powiedzmy, zapór bezpieczeństwa, który nam pozwala albo prowadzić pozycję, jeżeli jesteśmy po stronie długiej, albo oczekiwać dołączenia się do korekty, jeżeli ona się pojawia, to dopiero w momencie, w tym przypadku, kiedy trzydzieści sześć tysięcy sto zostałoby przełamane. No chyba że gdzieś tam wyżej by się zrobiło kolejne wyższe wsparcie, tak, no to wchodzimy na kolejny stopień, kolejna półka, kolejny punkt odniesienia, który musimy wziąć pod uwagę. Na zakończenie jeszcze WIG dwadzieścia, bo tutaj mamy po ubiciu dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, no euforia z zeszłego tygodnia gdzieś to powietrze schodzi, ale ja jeszcze bym nie przekreślał byków, bo jeżeli sięgniemy do takiego wzorca, który ja od czasu do czasu rysuję, czyli drzewko, choinka, Wzrosty po lewej stronie z dwudziestego drugiego, które były małą korektą, jeżeli przeciągniemy w prawo, no to w tej chwili tutaj korekta, wzrosty, tutaj wzrosty, ale już powinny być impulsy. Więc jeżeli utrzymają się notowania powyżej dwa tysiące czterysta dwadzieścia, no to jest szansa, że albo pod koniec dzisiejszej sesji, albo już jutro możemy oczekiwać dalszych wzrostów. Kolejny punkt odniesienia na wykresie godzinowym <clears throat> to są dołki z osiemnastego i przypomnę, że notowania przyszłyby wyżej, to oczywiście to było wsparcie i tak też będziemy je traktować w przyszłości. Ale jak na razie notowania nie wyszły powyżej. W tej chwili ważną rolą dla byków jest, żeby uaktywnić się na dwa tysiące czterysta dwadzieścia. Spadki poniżej tej wartości, no to testujemy ostatnie minima dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt. No dobrze, z mojej strony chyba tyle na dzisiaj. Ja zapraszam oczywiście jutro na trzy spotkania dziesiąta, dwunasta, piętnasta. Wideo z każdego spotkania tradycyjnie jest do Państwa dyspozycji. Przypomnę też, że w środę zwyczajowo mamy spotkanie edukacyjne. W tym tygodniu, o ile pamiętam, to będzie temat zarządzania kapitałem prowadzony przez jednego z moich kolegów. Ja serdecznie dziękuję i do usłyszenia.